Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i tak wiem, przez długi czas znowu nie było żadnych odcinków, ale no niestety bardzo was za to przepraszam i na razie będzie taki biedny montaż filmów, ponieważ w telefonie nie mam wystarczająco dużo miejsca, żeby wam jakoś ten film lepiej zmontować, więc na razie będzie to taki biedacki montaż trochę. Ale dobra, przejdźmy już do aktualizacji. A więc w dzisiejszej aktualizacji zostały dodane nowe konie belgijskie, jakiś sprzęt, Grand Prix z H and M i jakieś ubranka też. Ogólnie wbiłam dwudziesty trzeci poziom, jak było Halloween, także <laughs> możecie mi pogratulować w komentarzach. I tak, zobaczmy sobie najpierw może ten sprzęt, a zaraz sobie pojedziemy do tych koni. Okej, czyli są... Aha, dobra, <laughs> to nie zobaczymy. Także najpierw musimy sobie kupić konia. A więc jedźmy najpierw do Fortu Pinta, ponieważ tam jest ten koń, e, z tego wydarzenia H and M. A więc tutaj są... A nie, tutaj są dwa konie, okej. Dwie maści w sensie. A więc jest ten. No powiem wam, że prezentują się ładnie. I boję się, że będę miała dylemat takiego kupić. Bardzo ładną odmiankę ma w ogóle. I galop, okej, specjalnych animacji nie mają. Tu jest taki, o kurczę, nie. <laughs> Dlaczego one muszą być takie ładne? Będzie dylemat takiego kupić, no ale dobra, tu jest taki i tu jest ten H and M. I nie wiem, czy on będzie na zawsze w grze, czy tylko na określony czas. Ale okej, tutaj mamy takie. A więc teraz sobie pojedziemy do winnicy, bo tam jest reszta tych koni. A więc tu są te. Aha, ten już był w Forcie Pinta. Dobra, tu jest taki kasztanek. Nie, tego już odrzucam na samym początku. Nie podoba mi się. Okej, tu jest siwusek. O kurczę, ładny ten siwusek jest. Okej, i tu jest jeszcze ten. No w sumie też jest ładny, ale mu się błyszczy ogon. Tak trochę dziwnie to wygląda, jakby był tłusty, w sensie wiecie. Dobra, zobaczmy sobie te grzywy najpierw, bo mnie bardzo interesują te grzywy, jak one wyglądają. Okej, są warkoczyki. Okej, są jakieś, nie wiem, koreczki też? Czym one się różnią w sumie? No nie wiem, dobra, są jakieś tutaj irokezy jeszcze.
Ale dobra. Nie, ja chyba kupię tego z Fortu Pinta, słuchajcie, tego H and M. E, aha, bo jeszcze jest taki, ale nie, ten mi się też nie podoba. I jeszcze jest kary. Kary, kary, kary. Nie, nie, słuchajcie, nie, <laughs> ja kupię tego z Fortu Pinta. Także jedziemy do Fortu Pinta. Okej, jednak stwierdziłam, że pojedziemy tutaj, ponieważ tutaj jest ten wyścig i od razu jest też ten koń. E, także kupuję chyba tego, chociaż no kurczę, sama nie wiem. Dobra, kupujemy tego gniadoszka, tylko sobie ściągnę już ten sprzęt przy okazji, żeby od razu móc na tego konia sobie wsiąść. A więc tak, zmień grzywę. Nie wiem, czy ja chcę w sumie zmieniać grzywę. Są warkoczyki, ale nie, te warkoczyki, czy ja wiem. Koreczki, kurczę, w tych koreczkach też wygląda spoko. Aha, bo te koreczki są takie mniejsze bardziej, a te są większe. No trochę się różnią, widać, ale ja chyba zostawię tą grzywę, tą standardową. E, Okej. No to kupujemy. Spersonalizuj i kup. E, teraz tak, nie wiem, czy to będzie klacz czy ogier. E, zobaczmy, jakie tutaj są imiona. Dobra, będzie problem z <laughs> wybraniem imienia. E, bo no w sumie nie mam żadnego pomysłu, jak go nazwać. Blaze? Dobra, może nazwijmy go Blaze. E, będzie to ogier, wałach? Hmm. Dobra, da-, dajmy wałacha. Będzie to dorosły wałach, Blaze. Proszę bardzo, kup konia, tak. Jej, ale on jest ładny. Dobra, dosiądź teraz i zobaczmy, jak on wygląda. O kurczę, ale ładny. Ale fajnie w ogóle skręca, tak <laughs> fajnie wygląda to od tej aktualizacji wtedy. I teraz tak, zobaczmy ten sprzęt, bo mnie bardzo ciekawi. O, i to są właśnie te skokowe czapraczki, bo były ujeżdżeniowe, a teraz są skokowe, także super. E, są żółte. Aha, jeszcze są nowe te, okej. Ale on ma fajną skarpetkę, o kurczę. Dobra. Jest biały taki zestaw, albo taki. O, no właśnie, żółty. Zobaczmy żółty. O, szybkość trzy. No w końcu żółty czaprak, który daje szybkość trzy. Ale no nie wiem. O, może czerwony, słuchajcie, kupię. Co? sto starcoinsów te czapraki kosztują? Dopiero teraz na to uwagę zwróciłam. O kurczę, S S O, co jest grane? Dobra, słuchajcie, bo ja mam tutaj taki zestaw ogólnie czerwony. Fajny, także zmieńmy sobie na ten zestaw. I teraz spróbujmy dopasować ten czaprak, jak on będzie wyglądać.
Dobra, jest spoko, <laughs> ale czy, czy ja chcę na pewno te sto Starcoinsów wydawać? No w sumie fajnie wygląda ten outfit, no nie powiem, że nie. A ten niebieski, ten niebieski też wygląda ładnie. Ten żółty to taki, nie wiem, ja się staram ubierać w S S O, tak jak jest pora roku teraz, jesień, to tak bardziej wiecie. Jesień, zima. Dobra, powiedzmy, że <clears throat> kupię ten zestaw chyba. Chociaż czekajcie, bo tutaj są te ochraniacze, a w kolorze czerwonym chyba ich nie ma, w sensie owijki. A nie, są, dobra, są. To teraz tak, czy ja chcę owijki, czy chcę ochraniacze? Oto jest pytanie. Dobra, niech będą owijki. Kupię je za szylinki. Eee, tak. I tak. Okej. I teraz czaprak. Za Starcoinsy niestety. sto Starcoinsów. Trochę boli, nie powiem. Ale dobra. A więc mamy ficik taki, o, proszę bardzo. Ładny, czerwony. Ale fajnie się porusza ten koń. Bardzo ładnie. Tylko ten cwał, czemu on ma tą głowę tak wysoko? To mi się tylko nie podoba. <clears throat> Ale są lagi straszne. Dobra, zróbmy sobie ten wyścig jeszcze. Zobaczmy, jak on wygląda. Tego czytać nie będę. Aha, są dwa wyścigi, czyli jest ten... Okej. To zróbmy sobie te dwa. Zobaczymy, jak one wyglądają. Ale przeszkody, co jest? O kurde, ale fajne przeszkody. Lecimy dalej po drugi wyścig, czyli ten nowszy z tego roku, który został dodany w tej aktualizacji. I tak, to jest ten pięćset P D. Łomatko. Dobra. Aha, czyli to są te same przeszkody w sumie. Okej, a więc tak by wyglądały te wyścigi. No właśnie, zobaczmy sobie ich szybkie zatrzymanie. O, fajne, fajne, podoba mi się. Dobra, a one czasem nie miały na spacji wierzgania? Nie, nie miały. A coś mi się wydawało, że jakieś konie chyba miały wierzganie takie, bo na spoilerach coś widziałam, ale już w sumie nie pamiętam, no ale dobra. E, co w tej aktualizacji? No właśnie, jeszcze te ubrania sobie szybko zobaczymy dla postaci.
Są takie typowo jesienne, ale ładny jest ten sweterek. O, a te jakie ładne bluzeczki, o kurcze. <laughs> Ale wszystko jest takie drogie, ale ładne. No, ładnie to wygląda. Dobra, może kiedyś innym <laughs> razem się zakupi. Jeszcze jest tak, zadanie fabularne. I jeszcze tu cztery i pół roku. Nie wiem, co to jest za zadanie. Ale dobra, no w każdym bądź razie jeszcze zostały dodane zadanka. I z tej aktualizacji to już by było chyba na tyle. Możecie dać w komentarzu, czy kupiliście jakiegoś konika. Także no, do następnego, trzymajcie się i hej!